Stan wojenny to w najnowszej historii naszego kraju wydarzenie niezwykle bolesne. Mija właśnie 40 lat od chwili, gdy niedzielny poranek 13 grudnia, zamiast przynieść kolejne wydanie programu dla młodzieży Teleranek, powitał nas komunikatem Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego o wprowadzeniu na terenie całej Polski stanu wojennego i zaostrzeniach rygorów w życiu publicznym.
Wydarzenie to poprzedzały liczne inne, dobre, doniosłe i nie najlepsze, które ówczesne władze komunistyczne postrzegały jako destabilizujące życie w i tak już zniewolonej ojczyźnie. W lipcu i sierpniu 1980 roku przez kraj przetoczyła się fala strajków w Sanoku, Tarnowie, Mielcu, Dąbrowie Górniczej oraz w Gdańsku, Szczecinie i Jastrzębiu, zakończona podpisaniem porozumień społecznych. 10 listopada zarejestrowano NSZZ Solidarność z Lechem Wałęsą jako jego przewodniczącym. Wcześniej, we wrześniu, odwołano z funkcji pierwszego sekretarza PZPR Edwarda Gierka, funkcję tę powierzając Stanisławowi Kani.
Jesień tego roku przynosi dwa spektakularne wydarzenia kulturalne. W październiku Nagrodę Nobla z dziedziny literatury otrzymuje Czesław Miłosz, a 13 grudnia w Teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie ma miejsce prapremiera światowa dramatu Karola Wojtyły Brat naszego Boga w reżyserii Krystyny Skuszanki. Rok 1981 zaczyna się burzliwie. W lutym premierem rządu zostaje generał Wojciech Jaruzelski. W marcu Biuro Polityczne KC PZPR podejmuje uchwałę o zagrożeniu socjalizmu w Polsce przez NSZZ Solidarność. Wałęsa grozi strajkiem generalnym. Prymas Wyszyński apeluje o spokój. W maju umiera ksiądz prymas, a jego miejsce zajmuje biskup Józef Glemp. W czerwcu do Polski przyjeżdża z Ameryki Czesław Miłosz, a w sierpniu, w pierwszą rocznicę wydarzeń na Wybrzeżu, odbywa się premiera filmu Człowiek z żelaza Andrzeja Wajdy. W październiku Stanisław Kania podaje się do dymisji. Jego miejsce zajmuje generał Jaruzelski, skupiający teraz w swym ręku pełnię władzy. W listopadzie odbywa się Tydzień Kultury Chrześcijańskiej, na którym ma miejsce kolejna prapremiera sztuki Karola Wojtyły Przed sklepem jubilera.
Na 11 do 13 grudnia zaplanowano w Warszawie Kongres Kultury Polskiej, obrady którego przerwała decyzja WRON o wprowadzeniu stanu wojennego na terenie całego kraju. Internowano około 10 tysięcy ludzi, wprowadzono godzinę policyjną, cenzurę korespondencji, zakazano zgromadzeń, wyłączona została komunikacja telefoniczna. Najkrwawszymi wydarzeniami tego okresu pozostaną zapewne pacyfikacja kopalni Wujek w Katowicach i manifest lipcowy w Jastrzębiu-Zdroju. Jeżeli chcemy Państwu przypomnieć o tych wydarzeniach słowami poetów i naocznych świadków, to czynimy to z kilku powodów. Pierwszym, najbardziej oficjalnym jest 40. rocznica wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Po drugie, literatura tego okresu, mało znana, godna jest przy tej sposobności przypomnienia. A poza tym, w dalszym ciągu wielu jest wśród nas takich, którym nie na rękę jest przypominanie tych faktów.
To, czego obawialiśmy się wszyscy, stało się faktem. Znajdujemy się w określonej rzeczywistości i od naszego ustosunkowania się zależy przyszłość Polski. Jedno wiemy na pewno. Wiemy, jakie są granice, których nie wolno nikomu przekroczyć pod groźbą sprowadzenia ostatecznej zagłady narodowej. To, co stało się w ostatnich dniach, stanowi ostrzeżenie, lecz i dowód, że żadne rozwiązanie pozorne nie uzdrowi sytuacji. Nie ma powrotu do stanu sprzed sierpnia 1980 roku, nie może też trwać stan anarchicznej próby sił. Wierzymy, że nie jest za późno na zwycięstwo rozsądku.
Przyszli nocą w uśpiony dom, wyciągnęli nas lukiem jak zbóje, drzwi zamknięte otwiera łom, a gdy opadł strach i gniew, jeden wybór, kopalnia strajkuje, choć staniała bardzo nasza krew, idą pancry na Wujek, w tłum przy bramie do matek żon, z płacht na murach klejonych zlatuje, czarną treścią komunikat wron, kilo w łańcuch ściska naszą dłoń, wózków szereg bieg czołgów wstrzymuje, już milicja repetuje broń, idą pancry na Wujek.
Śnieg, śnieg, a ja trzymam na kolanach dziecko zastrzelonego górnika, zatłuczonego pałką studenta. Mam pełne ręce śmierci, kołyszę się nad nimi. Czołem dotykam oczernionych czuł. Jestem więźniem, sama uwięziona. Ja we śnie nie mam torebki, gdzie moje kartki na stypę? Nie mam w ustach krzyku, ani śliny, ani przekleństwa, tylko gorzką hostię milczenia na języku.
Przez moje miasto bez przerwy przeciągają pochody demonstrantów. Mijają się w ciszy, kiedy wychodzą z domu. Muszę bardzo uważać, by nie przyłączyć się do niewłaściwej demonstracji.
Ta mroźna cisza miasta mego, czołgi stojące niby cienie, żołnierze jak niepewni swego, schylają głowy nad płomieniem. Zimno im. I nam lód w gardle, bo nikt już nie wie, czy mówimy tą samą mową, więc milczymy, jak czuwający przy umarłym.
Nocą już chodzą i krzyczą, pięściami oczy gniotą. Nie umiem dłużej milczeć, za mało płakać o tym. Ołowiem komunikaty wściekle się w mózgu tłuką.
Krwawa ziemia nad światem. Z dzwoniących zwisa drutów. W Warszawie, policyjna godzina. Śląsk krwawi. Nie szukajcie ziemi polskiej na mapie. Na niej tylko krew i karabin.
Dopóki jeszcze trochę wiary mamy w to, co widzimy sami, dotknijmy palcami tego pęknięcia Polski, gorzkiej rany starej, niech się otworzy przed nami na nowo.
W obliczu zaistniałej sytuacji stanu wojennego, która ostatecznie przerwała dialog między społeczeństwem a władzą, wznosimy stanowczy protest przeciw pozbawieniu wolności naszych kolegów, czołowych przedstawicieli kultury polskiej. Nie istnieją żadne racje, które by usprawiedliwiały tego rodzaju akcje. Za podobnie bezzasadne uważamy aresztowanie czołowych działaczy naszego związku. Żądamy natychmiastowego zwolnienia internowanych i publicznego przeproszenia ich za bezprzykładny w naszej historii fakt.
Według niepotwierdzonych doniesień, które traktować należy ostrożnie, według niepotwierdzonych doniesień, które dotarły z opóźnieniem spowodowanym niesprzyjającymi śniegami i zasiekami, według niepotwierdzonych doniesień posunęliśmy się za daleko w łapczywym chwytaniu powietrza w płucach. Zatracono poczucie rzeczywistości w odmowie przyjmowania kopniaków. Zakłócono dialog kastetu ze szczęką z winy tej ostatniej. Według niepotwierdzonych doniesień trudno się dziwić, trudno się mianowicie dziwić zdecydowanej reakcji, reakcji spowodowanej wolą przywrócenia porządku. Tak, aby każdy wiedział, gdzie jest jego miejsce.
Wsłuchajcie się w spiętą ciszę przedmieść, po policyjnej godzinie, w pochmurne ogrody nocy. Nie wzrusza się jak dawniej, nie udziela porad, nie jest delficką wyrocznią, ani paplaniną z wieczornych gazet. Nie obchodzi jej cwał starego rumaka, rymszajba transmisji do mas i nowa fala mierzwy. Chciałoby się zapaść w sen, ale odpędza senność, odpędza dymy i mgłę, wszelką niejasność i ptaki, które kraczą jakby nigdy nic. Nie może tego wytrzymać.
Noc węglona pod stopami, zżeliwiały śniegu gruz. W wiórach mrozu świerk zwalony, kolczastego drutu kłąb. Znikąd gwiazdy betlejemskiej po rękojeść wbity nóż. Dmą syreny milicyjne zamiast słów anielskich trąb. Co kopalnia wiją wilki, ślepia hałd się żarzą złe. Żerzą w głuszy zaczadzonej starcze piece śląskich hut. Martwa noc. Czy archanioł zerwie powalonych we śnie? Gwiazdo, gwiazdo pogrzebana, kto lecz kto uwierzy w cud? Gwiazdo, gwiazdo w locie święta, a wmiażdżona mściwie w gruz. Tak, by nawet ślad nadziei nie tlił się, że wzejdzie blask. Jednak idą dom za domem, choć pancerny wielki wóz zawisł w niebie, gmie śniedzą z mroźnych chmur łzawiący gaz. Aż rozstąpił się przed żłóbkiem wyciosany z węgla tłum i wytargał skrzepłe żebra, jak z eksplozji szlochu ból. Słychać, wzbiera, krok za krokiem, pióropuszy czarnych szum, z Wujka idą placu śmierci, lulaj, lulaj w błyskach kul.
W ludziach tyle jest nagromadzonej nienawiści, tłum na ulicach i oni, zomowcy, bój na śmierć i życie. I nas ogarnęła nienawiść. Byliśmy gotowi.
I od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie.
W roboczej bluzie zamiast sztygara idzie podziemiem święta Barbara. Pośród chodników ciemnej zawiei rozwija mocną nitkę nadziei i czujnie stąpa ścieżką załomów, by ich bezpiecznie wywieźć do domów. By po tej nitce każdy z górników mógł wyjść z najbardziej ciasnych chodników, a później długo przy szybie znów cierpliwie liczy różaniec z głów, a gdy są razem w imię miłości, zapala lampkę solidarności.
W państwie totalitarnym wolność będzie nam odebrana nagle. Z dnia na dzień będą nam skąpać powoli, zabierać po kawałku.
Czasem nawet oddawać, ale zawsze mniej niż zabrano, w ilościach niezauważalnych, aż pewnego dnia, po kilku lub kilkunastu latach, zbudzimy się w niewoli. Powiedz to słowo, nieużywane, może przez ciebie już zapomniane, albo przemilczane, lub co gorsza w złym znaczeniu, nadużywane. Zdobądź się na odwagę w historii Polski, ani żadnego narodu uciemiężonego, ale wciąż walczącego. Nigdy to słowo nic złego nie znaczyło, więc powiedz to słowo i przypomnij sobie, co ono znaczy.
Uchwałą Sejmu z lutego 1910 roku stan wojenny został uznany za nielegalny.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności.
Za czym kolejka ta stoi? Po szarość, po szarość, po szarość. Na co w kolejce ty czekasz? Na starość, na starość, na starość. Co kupisz, gdy dojdziesz? Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Co przyniesiesz do domu? Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina.
Przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Za czym kolejka ta stoi? Po szarość, po szarość, po szarość. Na co w kolejce ty czekasz? Na starość, na starość, na starość. Co kupisz, gdy dojdziesz? Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Co przyniesiesz do domu? Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.